Z Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez dwa dni w miejscu pobytu. Dopiero potem y, powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek go poprosisz. Rzekł do niej Jezus: brat twój z martwych wstanie. Rzekła Marta do niego: wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując wzruszenie głębokie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz.
I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, mamy tą piątą niedzielę Wielkiego Postu i w, w tę piątą niedzielę Wielkiego Postu otrzymujemy słowo, które ukazuje nam Chrystusa, który, który jest w relacji. Chrystusa, który jest w relacji do Ojca, ale przede wszystkim Chrystusa, który też nie boi się wchodzić w te relacje ludzkie, takie szczególną relację, jaką jest relacja przyjaźni. Betania, w których, w którym, w której mieszkała Maria, Marta i, i Łazarz, stała się dla niego właśnie takim miejscem, gdzie doświadczał tej takiej oazy przyjaźni. Tam przebywał często i chętnie, co możemy widzieć na kartach Ewangelii. I to miejsce było dla niego takim miejscem oddechu, zatrzymania się, nacieszenia się też taką ludzką życzliwością, przyjaźnią, ale także takim miejscem takiej duchowej odnowy i odpoczynku od tego trudu, trudu codziennej ewangelizacji. I ta przyjaźń Jezusa, zauważcie, jak popatrzymy na Marię, Martę, jest taka głęboka, jest taka delikatna. Taka przyjaźń jest też zdolnością rozumienia drugiego aż do głębi. I taka przyjaźń, zauważcie, nie potrzebuje wielu słów. Bo kiedy popatrzymy, gdy zachorował Łazarz, jego siostry przekazują bardzo zwięzłą wiadomość. Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Bez zbędnych słów, bez zbędnych komentarzy. Po śmierci brata Marta wypowie słowa dość szorstkie. Gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ale zaraz dodaje, lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek Boga poprosisz. I zauważcie, że jest w tych słowach taka pewność i też takie ludzkie uczucie do przyjaciela. Tak jakby mówiła, wiem, że jesteś prawdziwym przyjacielem i mogę ci zaufać. Czyli widzimy, że ta przyjaźń Marty w relacji do Chrystusa jest właśnie taką przyjaźnią bardzo spontaniczną, taką prostą, ale zarówno taką pełną zaufania. Równie silną i głęboką przyjaźnią odpowiada Jezus, idąc do grobu Łazarza.
gdzie pierwsza ta jego reakcja na, na grób Łazarza to jest płacz. Jezus zapłakał. I, i ko-, świadkowie tego wydarzenia komentują, zobaczcie, jak go miłował. Jezus, który nie wstydzi się łez. Jezus, który nie boi się zapłakać. Nie? W Betanii jakby Jezus odsłania to, to swoje człowieczeństwo. Nie? Tak jak na górze Tabor przemienił się i odsłania swoje bóstwo, to Betania staje się tym miejscem, gdzie Jezus odsłania swoje człowieczeństwo. Nie? Bóg, który płacze nad śmiercią swojego przyjaciela, może dla wielu z nas jest bardziej przekonujący niż ten Bóg, który wskrzesza do życia. I, i moi drodzy, zauważcie, Jezus mówi bardzo ważne słowa, które myślę, że też chce wypowiedzieć nad życiem każdego z nas w tą piątą niedzielę Wielkiego Postu. A mianowicie: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, wyjdź z więzienia. I dziś Bóg właśnie chce, Chrystus chce nad Twoim życiem, abyś mógł dobrze przeżyć te święta wielkanocne, abyś mógł dobrze przeżyć tę Paschę Jezusa Chrystusa. Jezus właśnie wypowiada te słowa: wyjdź na zewnątrz, wyjdź ze swojego więzienia, wyjdź z tego wszystkiego, co dziś cię może wiąże, co dziś jest twoim grzechem, co dziś sprawia, że się izolujesz, co cię zamyka. Chrystus dziś chce zaprosić cię do tego, abyś wyszedł na zewnątrz, aby On mógł cię wskrzesić. I tylko wtedy dobrze przeżyjesz, właśnie prawdziwie przeżyjesz w swoim życiu tę Paschę Jezusa Chrystusa, to przejście ze śmierci do życia. Tego Jezus, przyjaciel, przychodzi dziś do Betanii twojego życia, przychodzi dziś do twojego grobu i mówi: wyjdź na zewnątrz. Jaka będzie twoja odpowiedź?